W każdej rodzinie jest dziecko, które zbyt wcześnie uczy się nosić ciężar świata na swoich barkach. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego zawsze spada to na ciebie? Dlaczego, gdy coś idzie nie tak, wszystkie oczy zwracają się w twoim kierunku? Dlaczego stałeś się magazynem rodzinnej winy, ulubionym celem, gdy napięcie potrzebuje ujścia? To nie przypadek. To psychologiczny wzorzec, wypracowany przez narcyzową psychikę. Carl Jung odkrył najgłębsze mechanizmy ludzkiego umysłu i ujawnił coś niepokojącego. Dysfunkcyjne rodziny potrzebują kozła ofiarnego, aby utrzymać iluzję normalności. A raz wybrana ta rola staje się złotą klatką cierpienia. Nie zostałeś wybrany, bo jesteś najsłabszy. Zostałeś wybrany, bo jesteś najsilniejszy, ponieważ twoja wrażliwość zagraża zbiorowej masce, ponieważ twoja autentyczność obnaża fałsz systemu rodzinnego. Jung nazywał to projekcją cienia, a dziś odkryjesz nie tylko, jak ten mechanizm działa, ale także jak rozpoznać, czy jesteś ulubionym kozłem ofiarnym narcyza. Bo to, co Jung odkrył na temat dynamiki projekcji, całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegasz swój własny ból. Odpowiedz szczerze. Kiedy w domu był konflikt, czy zawsze byłeś pierwszym, którego kwestionowano? Kiedy coś zginęło, czy twój pokój był pierwszym, który przeszukiwano? Kiedy rodzice się kłócili, czy w jakiś sposób wina spadała na ciebie, nawet gdy nie byłeś obecny? Jeśli teraz czujesz ściskanie w klatce piersiowej, to dlatego, że twoja dusza rozpoznaje prawdę. Zostałeś zaprogramowany, by być magazynem rodzinnej winy. Zostałeś uwarunkowany, by akceptować odpowiedzialność, która nie była twoja. Zostałeś wyszkolony, by nosić cień ludzi, którzy odmawiali spojrzenia na własne błędy. Ile razy przepraszałeś za rzeczy, których nie zrobiłeś? Ile razy wziąłeś na siebie winę, żeby przywrócić pokój w domu? Ile razy przekonałeś się, że może, tylko może, to ty naprawdę byłeś problemem? To jest głos programowania. To jest maska kozła ofiarnego, którą zostałeś zmuszony założyć. Podczas gdy nosisz winę innych, twoja prawdziwa istota się dusi. Podczas gdy akceptujesz bycie problemem, zaprzeczasz własnemu światłu. Twoje prawdziwe ja szepcze: nie jesteś problemem. Jesteś rozwiązaniem, którego się boją. Jesteś świadomością, którą odrzucają. Jesteś lustrem, które odbija cień, którego nie chcą widzieć. Czy rozpoznajesz ten ból? To dlatego, że zostałeś wybrany do odegrania tej roli. I dziś zrozumiesz dokładnie, jak dochodzi do tego wyboru, jakie są ujawniające sygnały i jak raz na zawsze przełamać ten wzorzec. Aby zrozumieć, dlaczego stałeś się ulubionym kozłem ofiarnym, musimy zagłębić się w psychologię narcystycznej projekcji. Jung odkrył, że ludzka psychika posiada obszar zwany cieniem. Wszystko to, co odrzucamy, negujemy lub uważamy za nieakceptowalne w sobie.
Zdrowi ludzie wykonują wewnętrzną pracę, aby zintegrować ten cień. Rozpoznają swoje wady, biorą odpowiedzialność za swoje błędy, odważnie patrzą na swoje rany. Ale narcyz działa zupełnie inaczej. Projektuje swój cień na otoczenie, zwłaszcza na najbliższe osoby. Wyobraź sobie narcyza jako emocjonalną czarną dziurę. Pochłania całe światło i energię wokół siebie, ale projektuje swoją ciemność na innych. Nie jest w stanie znieść myśli, że może się mylić, że może być niedoskonały, że może ponosić jakąkolwiek odpowiedzialność za problemy rodzinne, więc wybiera kogoś, kto będzie depozytariuszem jego cienia. I ta osoba nie jest wybierana przypadkowo. Kozioł ofiarny posiada specyficzne cechy, które czynią go idealnym kandydatem. Podwyższoną wrażliwość, zdolność do absorbowania cudzych emocji, naturalną skłonność do introspekcji, a przede wszystkim umiejętność odczuwania prawdziwego poczucia winy. Narcyz intuicyjnie wie, że masz sumienie. Wie, że będziesz się kwestionował. Przyjmiesz odpowiedzialność. Będziesz nosił ciężar emocjonalny, którego on odmawia nosić. Stajesz się strażnikiem rodzinnego cienia, uwalniając wszystkich innych od potrzeby zaglądania w głąb siebie. Teraz, gdy rozumiesz mechanizm, zidentyfikujmy ujawniające sygnały, że stałeś się ulubionym kozłem ofiarnym narcyza. Pierwszym sygnałem jest systematyczne obwinianie. Zauważasz, że niezależnie od sytuacji, w jakiś sposób zawsze kończy się na tym, że to ty jesteś odpowiedzialny. Jeśli rodzice się kłócą, to dlatego, że spowodowałeś stres. Jeśli są problemy finansowe, to dlatego, że za dużo wydajesz. Jeśli ktoś jest w złym humorze, to dlatego, że coś zrobiłeś, by sprowokować. Ten wzorzec nie jest zbiegiem okoliczności. To celowe programowanie. Narcyz uczy całą rodzinę, by patrzyła na ciebie, gdy coś idzie nie tak. Stajesz się emocjonalnym piorunochronem domu, absorbując całe napięcie i konflikt, których inni odmawiają przetworzyć. Drugim sygnałem jest emocjonalna izolacja w obrębie własnego domu. Czujesz, że nie należysz, nawet będąc w domu. Twoje emocje są pomniejszane, twoje potrzeby ignorowane, twoje uczucia unieważniane. Kiedy wyrażasz ból, słyszysz, że dramatyzujesz. Kiedy prosisz o wsparcie, słyszysz, że jesteś wymagający. Dzieje się tak, ponieważ twoja emocjonalna autentyczność zagraża narcystycznej dynamice. Twoja zdolność do głębokiego odczuwania obnaża powierzchowność innych. Zatem jesteś karany za bycie prawdziwym, za bycie człowiekiem, za posiadanie uzasadnionych potrzeb emocjonalnych. Trzecim sygnałem jest wczesne obarczanie odpowiedzialnością. Od dziecka byłeś zmuszany do bycia bardziej dojrzałym niż powinieneś. Stałeś się mediatorem konfliktów rodzinnych, emocjonalnym opiekunem rodziców, odpowiedzialnym za utrzymanie pokoju. Straciłeś swoje dzieciństwo, przyjmując odpowiedzialność, która nigdy nie powinna być twoja.
Jung rozumiał, że kiedy dziecko jest zmuszane do noszenia emocjonalnego ciężaru dorosłych, rozwija to, co nazywał kompleksem zranionego zbawcy. Uczysz się, że twoja wartość jest uwarunkowana twoją zdolnością do rozwiązywania problemów innych, nawet kosztem własnego dobrostanu. Czwarty sygnał jest jeszcze bardziej ujawniający. Stałeś się nadwrażliwy na emocjonalną atmosferę wokół siebie. Czujesz, kiedy ktoś jest zirytowany, zanim ta osoba sama to zauważy. Wykrywasz subtelne napięcia, zmiany nastroju, niewerbalizowane konflikty. Ta umiejętność rozwinęła się jako mechanizm przetrwania. Kiedy jesteś stale obarczany odpowiedzialnością za cudze emocje, uczysz się obsesyjnie je monitorować. Stajesz się emocjonalnym radarem, zawsze czujnym, zawsze próbującym zapobiec kolejnej eksplozji, kolejnemu obwinianiu, kolejnemu odrzuceniu. Piątym sygnałem jest sabotaż pod płaszczykiem ochrony. Kiedy próbujesz się wyróżnić, osiągnąć coś znaczącego lub po prostu być szczęśliwym, pojawiają się subtelne komentarze, by cię umniejszyć. Ci ludzie podcinają ci skrzydła, zawsze z pozornie dobrymi intencjami. Nie ciesz się za bardzo, bo możesz się rozczarować. To nie dla ludzi takich jak my. Zawsze byłeś trochę marzycielem. Te pozornie niewinne zdania to celne pociski w twoje poczucie własnej wartości. Narcyz potrzebuje, abyś pozostał mały, ponieważ twoja ekspansja zagraża kontroli, którą on nad tobą sprawuje. Szóstym sygnałem jest ciągła triangulacja. Nigdy nie otrzymujesz bezpośrednich informacji. Zawsze jest ktoś pośrodku, zniekształcający, interpretujący, manipulujący komunikacją. Twoja mama powiedziała, że ty, twój tata był zły, bo wszyscy komentują, że ty. Ta triangulacja służy do utrzymania cię w zamieszaniu, niepewności, zawsze próbując rozszyfrować, co naprawdę się wydarzyło. Tracisz zaufanie do własnej percepcji, ponieważ rzeczywistość jest zawsze filtrowana i zniekształcana przez osoby trzecie. Siódmym sygnałem jest najbardziej bolesny ze wszystkich – kara za autentyczność. Za każdym razem, gdy próbujesz wyrazić siebie autentycznie, pokazać, kim naprawdę jesteś, bronić swoich potrzeb lub stawiać granice, jesteś karany. Ta kara może przybrać formę złości, chłodu, manipulacji emocjonalnej lub po prostu bycia ignorowanym. Narcyz potrzebuje, abyś pozostał w wersji, którą dla ciebie stworzył. Kiedy próbujesz wyjść ze scenariusza, kiedy odważasz się być autentyczny, cały system mobilizuje się, by przywrócić cię na miejsce. Ponieważ twoja indywiduacja zagraża całej dynamice rodzinnej opartej na projekcji. To jest najbardziej ujawniający sygnał, ponieważ pokazuje, że nie jesteś kochany za to, kim jesteś, ale tolerowany za rolę, którą odgrywasz. A kiedy odmawiasz odegrania tej roli, warunkowa miłość znika, ujawniając swoją prawdziwą naturę. Teraz, gdy rozpoznajesz sygnały, nadszedł czas wyzwolenia.
Nie wystarczy zidentyfikować wzorzec, trzeba go przełamać. A to zaczyna się od głębokiej praktyki ponownego połączenia ze swoim zranionym wewnętrznym dzieckiem. Weź dziennik i napisz list do dziecka, którym byłeś. Zapytaj je, co potrzebowało usłyszeć w tych momentach obwiniania. Powiedz mu, że wina nigdy nie była jego, że nie jest odpowiedzialne za emocje dorosłych, że zasługuje na bezwarunkową miłość. To nie jest symboliczna praktyka. To prawdziwe ocalenie. Twoje wewnętrzne dziecko wciąż żyje w tobie, niosąc całą tę zaprogramowaną winę. Potrzebuje usłyszeć dorosły i świadomy głos mówiący, że jest wolne, by być autentyczne, by mieć potrzeby, by istnieć bez przepraszania. Następnie praktykuj świadome oddawanie winy. Za każdym razem, gdy przyłapiesz się na przyjmowaniu odpowiedzialności za coś, co nie jest twoje, zatrzymaj się, oddychaj i mentalnie zwróć tę winę temu, komu naprawdę należy. Wizualizuj, jak zrzucasz ciężar z ramion i kładziesz go na ziemi. Rozwijaj także to, co Jung nazywał funkcją transcendentną, zdolność do integrowania przeciwieństw. Możesz być wrażliwy, nie będąc odpowiedzialnym za cudze emocje. Możesz być empatyczny, nie będąc magazynem rodzinnego bólu. Możesz nosić swój własny cień, nie niosąc cienia innych. Prawdziwe uzdrowienie następuje, gdy przestajesz identyfikować się z rolą kozła ofiarnego i zaczynasz identyfikować się ze swoją prawdziwą istotą. Nie jesteś problemem rodziny. Jesteś świadomością rodziny. Nie jesteś depozytariuszem winy. Jesteś portalem uzdrowienia. Dotarłeś tutaj, ponieważ twoja dusza była gotowa usłyszeć tę prawdę. Nie możesz już udawać, że nie wiesz. Nie możesz już pasywnie akceptować roli, którą próbowano ci narzucić. Masz teraz narzędzia, by rozpoznać narcystyczną projekcję i uwolnić się od niej. Jesteś teraz obserwatorem własnej historii. Widzisz wzorce, rozumiesz mechanizmy, rozpoznajesz manipulacje. Nie jesteś już nieświadomym kozłem ofiarnym. Jesteś świadomym bohaterem swojej podróży indywiduacji. Z każdym dniem stajesz się silniejszy w swojej autentyczności. Z każdą granicą, którą ustalasz, odzyskujesz kawałek swojej duszy. Z każdym nie, które mówisz winie, która nie jest twoja, mówisz tak osobie, którą naprawdę jesteś. Skomentuj, który z tych sygnałów najbardziej cię poruszył. Jaki był moment największego rozpoznania? Twoja odwaga, by spojrzeć na ten ból, inspiruje innych do zrobienia tego samego. Polub, jeśli poczułeś siłę do przełamania tego wzorca. Subskrybuj, aby kontynuować tę podróż wyzwolenia od rodzinnego programowania. Pamiętaj, wystarczająco długo nosiłeś cień innych. Teraz nadszedł czas, by zabłysnąć własnym światłem. Nie urodziłeś się, by być czyimś problemem. Urodziłeś się, by być rozwiązaniem własnego życia. Podróż z powrotem do twojego prawdziwego ja dopiero się zaczyna. Zintegruj się.